Cześć moi mili. Witam Was bardzo gorąco na kanale Gotować Każdy Może. Dzisiaj kotlety z chleba. Czy kiedyś smakowaliście tego typu kotletów? Jeżeli nie, dobrze trafiliście. Zapraszam Was do oglądania filmu. Za moment się widzimy. Tak na marginesie chciałbym tylko przypomnieć, że oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, komentowania, lajkowania e, mojego kanału. Dobrze, moi mili, co nam będzie potrzebne do, do zrobienia kotletów z chleba? Oczywiście chleb. Ja w tym celu wykorzystuję chleb, który jest już de facto nie pierwszej świeżości. E, Także jest tutaj właśnie chlebek. Kilka kromek, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kromek chleba. Ja go podzielę na troszeczkę mniejsze kawałki, z tego względu, że będzie mi go później łatwiej ugniatać. Dodaję do mojej miski. Można również porwać, można go pociąć, nie ma znaczenia. Następnie mój chleb zalewam pół szklanką, połową szklanką mleka. W następnej kolejności dodaję jajka. Jajka oczywiście muszą być ugotowane. Następnie odrobinę papryki oraz odrobinę wędliny, która mi została. W następnej kolejności zioła, przyprawy, papryka czerwona, oregano, e, bazylia, przepraszam, e, oraz zioła prowansalskie oraz sól, pieprz do smaku. Sól, pieprz i wszystkie składniki ze sobą łączę. Kiedy wszystkie składniki są połączone, formuję moje kotlety. Z tego miejsca od razu chciałbym Wam dać małą poradę. Ja pokroiłem chleb łącznie ze skórkami. E, oczywiście, jeżeli chcecie, aby Wasz chleb namógł tym mlekiem e, szybciej, możecie odciąć skórki. E, ja, nam, ja dodałem chleb ze skórkami, względem czego musiałem poczekać odrobinę dłużej, aby również te skórki namokły. A więc formujemy kotlety.
Troszeczkę je rozpłaszczamy. Następnie obtaczamy w bułce tartej. I tak przygotowane odkładamy właśnie już na talerz. One już są, taki kotlet już jest gotowy do smażenia. I tak przygotowane kotlety smażymy na mocno rozgrzanej patelni.